Wcześniej wielki awans oczywiście na Double Pony. Teraz pora na zwycięstwo na Sprout w walce o lepszego seeda. Mapa The Inferno i teraz podejście na bananie, agresja czterech zawodników C T, ale tutaj mamy wieżyczkę Polaków przygotowaną na takie zachowanie ze strony C T, chociaż i tak lepiej na tym wychodzą antyterroryści. Przewaga czterech na dwóch, chociaż Cressy teraz dostaje po głowie. Slax też obity, Killer chce popędzić za rywalem, ten chowa się w piasku, chyba nie zdaje sobie z tego sprawy. Oj, jednak Killer, mimo tego, że nie wiedział, to był w stanie się odwinąć i to jest przewaga no wciąż po stronie C T ków, ale bomba podłożona i teraz ważne, żebyśmy się razem w tym wszystkim połapali, zgrali. Killer w piasku, on z uspem szuka tego fraga, ale nic z tego i wszystko w rękach Mynia. Ten agresywnie będzie. Pomysłów. Dużo pomysłów, dużo komunikacji, zgrania w zespole, a nasi, myślę, jak na razie jeszcze wyluzowani, jeszcze troszkę mi się wydaje świętowanie w głowie. Ciężko się wcale dziwić tak naprawdę zawodnikom Anonymo po tym zwycięstwie na Double Pony. Należy im się troszkę poświętować, cieszyć się z tego zwycięstwa, bo jest czym się cieszyć. Tymczasem Cressy, no tutaj ma taką pozycję, że może zaskoczyć. Wystarczy wychylić delikatniej i powinien zdobyć fraga. Chociaż nie w ten sposób. Killer! Dwie eliminacje na środku, tam jeszcze był Speedy, ale ten szybko powstrzymuje dwóch naszych zawodników, chociaż już Innocent jest na blisko. Zajmuje pozycję z bombą, pędzi ile ma sił w nogach Kej, obity do pięćdziesięciu trzech punktów życia. No i Denis za chwilę będzie wychylał, ale zaskoczenie Innocent pięknie się ustawia. Dla kibiców teraz, dla siebie samych, ale nie w walce o awans, bo awans już jest. Tymczasem Denis pierwszym fragiem, Snax odpowiedział przez tego smoka. Reagują antyterroryści, broniąc się na bombsite B, ale na razie nie możemy tam atakować. Już Innocent pod bombsite ma z kolei, do niego dołączę Mynio, być, być może za chwilę będziemy próbować zdobyć tu teren. Kiedy banan został zajęty, tutaj sam tylko jeden zawodnik. Teraz wejście na bombsite A byłoby najlepszym rozwiązaniem i za chwilę być może Innocent dorwie przeciwnika, chociaż Cressy przytomnie w porę wycofał. Głębiej w bombsite, a tu jeszcze dorzucony smoke, ale zobaczmy, gdzie jest Slax. On celowany, zdobyty frag, no i teraz agresywnie Snax, ale tego się nie spodziewał. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem gry ekipy Sprout. Mimo tego, że oczywiście, no kibicuję Polakom, jestem całym sercem za Anonymo w tym spotkaniu, jak i w poprzednich, to patrząc na grę Sprout, to naprawdę ręce same zbierały się do braw. Jak to? Nie no, tutaj widzę, bo wiadomo, można przegrywać. Przegrywaliśmy przecież tak samo na Complexity wczoraj, przegrywaliśmy dzisiaj na mapie The Vertigo, przecież pięć trzynaście przeciwko, przeciwko Double Pony. Tu przegrywamy jeden do siedmiu, ale to też widzi się pewien obraz spotkania.
I jak na razie Polacy przystąpili do tego meczu bez pełnej koncentracji, po prostu. Więcej zabawy grą, myślę więcej luzu. Myślę, że cały czas jest ta atmosfera taka właśnie święta, fiesty. Dopiero teraz tak naprawdę widzimy coś nowego, mam wrażenie. O właśnie. Zajmowanie strefowe na bombsite A, podejście pod bombsite B teraz. Denis sam na bombsite B w tym momencie, no ale nasi na momencie jeszcze wstrzymali z tym atakiem. Ma tutaj one way'a przygotowanego Denis i nie chce go wykorzystywać. I rotacja na bombsite A w tym momencie, popatrzmy. Tu jeszcze jest Kay. Denis stara się wycofać, słysząc tę rotację na B S A, no ale tam cały czas jeszcze jest Cressi, on tutaj może zrobić robotę. Puścił pierwszego gracza, ale nie na Kylara takie numery. Kylar to jest gość, który przydałby się sześć lat temu ekipie Virtus Pro. To jest zawodnik, który mimo tego, że dwóch czy trzech nawet zawodników biegnie, to on sprawdzi tę pozycję, tak czy siak. Brawo dla Kylara za sprawdzenie pozycji. Mimo tego, że pierwszy zawodnik już poleciał, to on i tak wiedział, co ma sprawdzić. I teraz gonitwa za fragiem. Denis schowany w ruinach. Wie-, wiemy o Denisie, bo przecież on się tutaj bronił, rzucał sobie one way'a. No ten za chwilę da znać kolegom, gdzie dokładnie jest Denis i teraz możemy na rywala zapolować. Co prawda jest, nasz, jest, nasz, jest <laughs> nas tutaj dwóch, ale Snax już dołącza. No nie wiem, czy chcemy atakować, czy chcemy na pewno ryzykować wychylanie na Denisa. Chyba nie. Widzieliśmy Kurczaka na respie, widzieliśmy Kurczaka przy schodach, a Snax no, szukający kolejnych eliminacji. No a teraz przyspieszenie na środku, dorzucony nade, bardzo bolesny dla nas, ale nie zatrzymujemy się, pędzimy dalej. Chociaż tu Slax, piękny ten strzał, poczekał na flasha, ależ to chodzi. Fenomenalny ten flash i fenomenalny strzał Slaxa, chociaż tu już lecą granaty, wyskakują nasi, ale powolutku, żeby się nie podpalać na snajpera. No i Snax, proszę bardzo. Nie wiem, jak on wyczuł ten moment, żeby wychylić, że nawet Slax nie widział Snaxa pod swoim celownikiem. A Slax i Snax to tak jak bracia bliźniacy. Tym razem strzał niecelny, ale Snax od razu wycofuje, no i szuka kolejnej eliminacji. Ajajaj, tu Faven już był na blisko i czekał, miał tam lukę w smoku. Dorzucony granat, ta luka w smoku jest, Innocent na szczęście ominął tę serię od Denisa, chociaż tu już blisko niego kolejny rywal. Bejtuje cały czas Denis, jeszcze Palak, ale wychyla się w tego Palaka Innocent, no i Killer zostaje sam, oj tarapaty i to niemałe. Będzie mu ciężko, no właśnie, dobrze kombinował Killer na tym turnieju, na dziesiątą drużynę świata, przecież na Complexity. Mimo tego, że też przegrywaliśmy wysoko na start, no ale szybko żeśmy do meczu wracali tam i na mapie The Vertigo, i na mapie The Nuke. No były takie momenty, że, że wygrywaliśmy rundę, że wracaliśmy, że rozdawaliśmy karty w meczu, a tutaj Sprout cały czas, od samego początku spotkania z planem na grę. Full koncentracja. To jest niewiarygodne, że oni po tym swoim spotkaniu na H W, pełnym B O trzy, wyrównanym B O trzy, w walce już tylko, oczywiście w cudzysłowie i, i aż, Oni tu są tak skoncentrowani. No zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy, jak to chodzi. Chociaż teraz zaskoczony nieco Slax, on nie trafił. Ale tu jeszcze jest Denis. Tu jeszcze jest Denis, który dorzuca Mołotowa, dorzucony też smoke. A więc tu wszystko Denis kontroluje. No i rotacja po stronie Anonymo, ale tu wciąż jeszcze jest Cressy w bombsite. Kej bardzo bity. Ten wycofuje z bombsite'u B jako ostatni. No jeszcze się na chwilę wstrzymał Speedy. Tutaj nie tupnęli terroryści, nie dawał znać Cressy, co się dzieje. No i właśnie Cressy z eliminacją i Polacy znowu mają tarapaty. Speedy już kontroluje, co się dzieje od strony biblioteki. No i tutaj mógł wychylać, chociaż to frag dla Innocenta. dwadzieścia osiem sekund. Cressy wciąż po prostu czeka. Stara się grać na czas. I teraz co on wymyśli? To jest dobre pytanie. Oj, co tu się dzieje? piętnaście sekund. Cały czas czeka jeszcze Cressy. Nie mogą go znaleźć Polacy. Innocent już zwariował w tym momencie. Sam nie wie do końca, co ma ze sobą zrobić. Chyba w takim momencie rundy pięć sekund. No, może plantować bombę na raz. Innocent chce zaplantować. Denis jest tutaj bardzo blisko. Innocent udało się podłożyć. Jeszcze zdąży przeładować, ale Denis jest tuż, tuż obok. Dorzucony jeszcze jakiś flash, chociaż Denis wszystko będzie widział. Oj, niecelny ten strzał, a Denis na kucaka podchodzi na... Tymczasem na bananie trzech zawodników. A tutaj na blisko już Faven. dwadzieścia pięć do dziesięciu, a przecież minęło dwadzieścia jeden rund. I za chwilę Faven zdaje się, że tego smoka będzie wychylać po flash od partnera zapewne. On słyszał te skoki, wie. O, i teraz oberwał. I to jest ten problem, bo... No i gdzie jest Kay? Na moment się zgubił, ale on znalazł go Speedy. A tu jeszcze Menio na blisko. Co prawda Faven obity trzydzieści siedem punktów życia, gdyby tylko trafił go raz Menio z tego pistoletu, to na pewno zdobyłby fraga. Cressy tam troszkę szczęśliwie Killer, bo nie widział go jeszcze zawodnik terrorystów. No i ciekawe, co teraz wymyślą zawodnicy Terror. Mają przewagę pięćdziesiąt trzy, jest sześć, jest piętnaście sześć. Rywal z pistoletami. Zobaczmy, co się dzieje na mapie. pięćdziesiąt sekund do końca. Jest full spokój. Nie ma podpalania się. I jeszcze taktyczne wejście. Granaty, popatrzmy. Smoke do respa. Palaki, jedna na trójce, na jedynce. Co prawda Innocent z pięknym headshotem z Digla, no ale już wyłapany Mynio. To nie ma co komentować, moi drodzy. No dobrze, no ładnie Killer, brawo. Ale to jest wciąż przewaga spora. No i jeszcze próbował Killer, ale Faven dzisiaj jest naprawdę nie do zatrzymania. No i właśnie, po mapie.
No, będziemy, przepraszam, chcieli wrócić do meczu. Porażka na Inferno dość wysoka, sześć do szesnastu, ale teraz to jest nowa mapa, nowa historia. A tu Kylar zdobywa już dwie eliminacje z Duali, błyskawiczne fragi dla Kylara, do tego Snax dokłada eliminację. Dopiero teraz odpowiedział, odpowiedział Slax, ale to było za późno. A teraz widzimy, ile mają pieniędzy Slax, A W P. Tu już granat rzucony, Slax obity tym nade'em. Okej, już w tym smoku czeka, skanowany, ale te strzały niecelne, Slax powolutku pikuje. Jest tu celowany Snax, jako pierwszy powinien zobaczyć rywala i trafił. A K od razu może zareagować, bo tutaj więcej nikogo nie ma i daje znać kolegom. K cały czas pilnuje placu, a Snax w takim razie może przerotować na inną pozycję. Zatrzymali się terroryści. No, widać, że ta druga runda bardzo trudna dla, dla nas, ale najważniejsze, najważniejsze, że wygrana. Skanuje jeszcze Innocent. Wraca też Mynio do wentów. Okej, na razie się nie rusza. No mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje tak naprawdę. O, i wyjazd na górę zdaje się, chociaż tutaj kolejny smok dorzucony. Terroryści jednak chcą atakować. Kylar pilnujący w domku, ale tu do wentów zeskok, a tu czeka Mynio. Co tu się dzieje? W końcu Kresiemu udało się zeskoczyć. No ale Mynio był tam, gdzie być powinien tak naprawdę. Jeszcze Denis przy wentach. Zeskakuje. Na domku cały czas mamy jednego zawodnika. To Kylar, który będzie starał się pilnować pleców swojemu koledze. Innocent tymczasem pięknie ustawiony, doskonale. Teraz rush na rampę. Tam Mynio, ale Mynio grać na rampie potrafi. Oj, teraz spóźniony z tą reakcją. Tarapaty u Mynia. Będzie niebezpiecznie, na szczęście pomaga Snax, chociaż ten atakowany już pod gniazdem. Snax troszkę się zgubił po tym flashu. A blisko niego rywal, Kresi blisko Snaxa i to właśnie on zdobywa tę eliminację, chociaż sam oberwał, nie wiem czy nie po nogach, ze snajperki Janusza. No i teraz Kej, no całe szczęście był Kresi obity, bo gdyby nie to, to byłoby niebezpiecznie. No i tu już podniesiona snajperka, Faven bardzo sprytnie to wszystko robi. Puścił jednego z zawodników, nie widzieli go jeszcze, no i zdziwiony Kej, gdzie się podział rywal? Kej jednak machał celownikiem, podominujemy, to my rozdajemy karty. No ale teraz Slack sobie rozdał ze snajperki. Mynio pikował w pierwsze tempo, a tam już czekał wcelowany Slacks. No taka niestandardowa pozycja dla snajpera, żeby się ustawić właśnie w ten sposób. Oj, czy widział Innocenta Faven, czy nie? O, to jest pytanie. Wydaje się, że nie. Wydaje się, że nie namierzył i to będzie dla Innocenta szansa, żeby wejść w dobrym momencie, chociaż teraz tarapaty. No, Faven jednak przez tego smoka. O, jeszcze Snax, który szukał refraga w domku, ale tu nic z tego. No i tutaj ta runda będzie ciężka. No ale my wrócimy do Sprout. Do raportu, o, do raportu. Matko Boska, widzicie, co się ze mną dzieje o tej porze. Ech, dziękuję bardzo, ratujecie mi życie.
Co ja bym bez was zrobił? No ale cóż, frag dla Snaxa jest, no i teraz będziemy bronić wejścia placem. Terroryści na trzydzieści sekund przed końcem wchodzą na Feniks. Dość późno, dość późno, także to jest dla nas okazja, żeby spokojnie wrócić, chociaż terroryści jeszcze się na, na moment zatrzymali i jednak wejście na górę. A tutaj Innocent, oj, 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 będzie niebezpiecznie. Denis sprawdzi, chociaż dobrze radzi sobie Innocent, ale coraz bliżej niego kolejni zawodnicy. Wychyla się Innocent, ale ten doskonale trafia. Po raz kolejny. Speed jeszcze z domku, tego się Innocent nie spodziewa. osiem sekund do końca, nie ma bomby, a Mynio doskonale wie w spotkaniu. Wcześniej na Inferno. Bardzo dużo luzu, bardzo dużo takiej frywolności w grze. A tu koncentracja, zdobywana runda za rundą. No i teraz Kej szukający eliminacji. Tutaj blisko niego Speedy. No i doskonale Kej wrotkarz. A więc jest przewaga. No a ciekawe, czy będą chcieli go atakować na placu. Teraz powolutku wraca Kej, skan od Innocenta, a dołącza już Kej do swoich kolegów. No, w wentach zdążył się, zdążył się ustawić. Flesze lecą, terroryści chcą atakować górę, zdaje się. Tutaj cały czas czeka Innocent. No Kej w razie czego może pomóc. No i tak, spalony went, a więc będzie wejście na górę. Tu Kej nie będzie mógł pomagać kolegom, chociaż jest Innocent, ale to wszystko w rękach Snaxa, bo terroryści coraz bliżej. Frag dla Snaxa numer jeden jest i jeszcze na plecach Mynio. A więc w dobrym momencie skrócił rampę, by uniemożliwić ten atak. Snax zostaje sam jeden na trzech, ale zdaje się, Snax tego się nie spodziewa. Bomba jednak leży. No zobaczmy, jak sprytnie. Nie zdążył włączyć tego zooma. I jeszcze nie do Snaxa. Co tu się dzieje? Snax niecelny strzał, ależ pojedynek. Ale pierwsze tempo rzucone smoki na plac. Czy tam były jakieś palaki? Słyszałem jakiegoś palaka ze strony antyterrorystów. No właśnie, i tam będzie dziura, którą będą być może chcieli uderzać zawodnicy. Oj, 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 oj. Snax tarapaty, tylko czternaście punktów życia. Zdołał wycofać. I całe szczęście, bo namierzył go tu jeden z zawodników antyterrorystów. Kej tymczasem przy smoku. No ciekawe, czy to jest, te, czy to jest taktyka Delicja? Chyba nie. Smoki opadły. Smoke do przebudówki. Będzie przejście pod gniazdo, zdaje się. Ale w hangarze mamy jednego z zawodników, z zawodników C T, ustawionego głęboko defensywnie. Nie sprawdzają tego zawodnicy Telo? Nie, ten zawodnik już zniknął. Zdaje się, to chyba Denis po prostu ustawiony na placu, ale złapany. Tymczasem Kresi na gnieździe, ale za chwilę się może mocno zdziwić, bo tutaj już był Kej. Prawda, Slax pod gniazdem, ale Kej namierzył kolejnego zawodnika. Czterech na dwóch, Faven. Oj, teraz było niebezpiecznie. Namierzony Slax, bomba gdzieś leży. Tu Kej jeszcze walczy, ale Slax po raz kolejny trafia. No bardzo pobijani nasi zawodnicy. Była taka przewaga, ale z tej przewagi już nic nie zostało. trzydzieści osiem sekund do końca, bomba leży. Także to jest problem.
No widać, że Innocent spodziewa się rywala w przebudówce. Spodziewa się, że właśnie tu będzie ustawiony. Od pochylni jeszcze zachodzi Snax, tylko czternaście punktów życia na koncie Innocenta i Snaxa. A to Slax właśnie wypatrzył jednego z graczy. No i teraz po raz kolejny Slax i te nasi na fullu. Co prawda Innocent tylko z petką. No i jaki mamy plan na kolejną rundę? jedenaście rund jeszcze mamy w zapasie. Poleciały granaty, smoke na domek, ale tu nie ma wejścia na górę, jest wejście na rampę, zdaje się. Tam Speedy agresywnie, ale Killer szybko odpowiada. Jest snajperka. Oj, nie schodzi ta snajperka u Slaxa w tej rundzie. No, ciekawe, co powiedział Slax, być może ja nie jestem Slax. Ja nawet nie gram w C S a. No, bo w tej rundzie nie trafia ze snajperki. No, a tymczasem Denis przy rampie, no teraz stara się zajść rywala, ale nie takie numery ze Snaxem. Ten nasz Snax akurat to jest ten prawdziwy Snax, który w C S a gra i on trafia prosto w głowę Kresi, on w pojedynkę. Ten od rampy zdaje się na plecy. pięćdziesiąt sekund do końca, mamy sporo czasu, ale trzeba uważać, za chwilę będzie groźny ten timing, nie będzie niebezpieczny. Snax na szczęście zdąży się obrócić, nie, to Innocent pomaga koledze Snax. Oj, chyba nam zapomnieli włączyć muzyki, moi drodzy. Ale cóż, wracamy z meczem Anonymo kontra Sprout, mapa The Mirage i chyba do tego akompaniamentu muzycznego będziemy oglądać to spotkanie. Tak to wygląda, <laughs> tak to wygląda, moi drodzy, niestety. No cóż, wracamy do meczu. Case pierwszym fragiem z P dwieście pięćdziesiąt strzela prosto w głowę. Tu jeszcze podsadzka, szybka ławeczka. I zdaje się, że Snax chciał skoczyć do okna, ale to się nie udaje, pierwsze tempo. No tak to można komentować mecz. Denis z eliminacją, ale już jest wejście na bombsite A. Faven tylko od respa. Teraz będziemy chcieli go dorwać, zdaje się. Przynajmniej za moment poleciał flashbang, ale tu już do Favena dołącza kolega, chociaż fragi dla Snaxa i Killera i teraz tylko Speedy i Denis. Ależ walka trwa, Innocent z eliminacją i tylko Speedy przy życiu, a ten bez kewa, bez szans. Innocent to wszystko kończy. Także spokojnie będziemy przejmować mida. Poleciał jeszcze flash do konektora, żeby spokojnie go przejąć. Tam trójka Polaków na midzie, jeden od pałacu, to właśnie przygotowany Killer zachodzący na plecy. Jeszcze Palak na galę, no i wejście konektorem, zdaje się. Dwóch zawodników tylko na bombsite, no i ci zachowani, ci oczywiście ustawieni defensywnie. Speedy tymczasem, oj, mijanka! Niebezpiecznie, Innocent musi uważać, ale terroryści wciąż czekają. Wyjście Killara perfekcyjne! Chociaż Faven, oj, nie trafił. Gdzie jest ten Palak? Się zastanawia chyba Faven.
Czy ma się tutaj gasić, czy ma się nie gasić? Co tu się dzieje? Faven, jakim cudem on tu jeszcze się trzyma w tych granatach? Tymczasem wyjście przez smoka od Speediego, walczył Kay, skanował, ale nic z tego. Oj, teraz tarapaty Kay, ale jest Innocent, który asekuruje. Ważne starcie ze snajperem ekipy antyterrorystów. Innocent prosto w głowę. Tu jeszcze Kay, chociaż niewiele brakowało, ale obijał przeciwnika. Innocent i Snax przy życiu. Zachodzi Snax od respa C T, to może być zaskoczenie i to nie małe, a przynajmniej za moment. Tu jest snajper, ale Snax sobie spokojnie radzi. Snax jeden i drugi. A więc per... A zobaczmy, jak będzie wyglądało taktyczne wejście na bombsite'a. Wyrzucił się na środku Mynio, ale zdaje się, że dołączy do kolegów. Chociaż nie od strony rampy, a będzie zachodził od konektora, od piwnicy. Tutaj Faven dostał tym flashem i całe szczęście, że nikt pod, przed tym flashem nie pikował. A teraz Slax zablokował się na moment i to Killer, oczywiście Killer. Kiedy on atakuje bombsite A, to on musi zdobyć fraga. Do tego już nas przyzwyczaił, chociaż ta luka w smoku zastanawiająca. Takiej luki być tutaj nie powinno. Nie wiem, czy tam poleciał jakiś palak w tego smoka. Czy co się stało? Być może tak zareagowali antyterroryści, aż jestem ciekaw, bo niemożliwe, żeby w ten sposób to chcieli zrobić. Tymczasem Cression jest na balkonie. Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Innocent, po lewej twojej, mordo! Na balkonie masz gościa! Paweł! Paweł! Bo ten defuse był tylko jeden u Slaxa. Na teraz. Okej, czyżby chciał robić jechankę? Tak to wyglądało przez moment. Nie, to Snax. Wcelowane w schody. No i Kay stara się wychylać. On dość ryzykownie. Faven już namierzył rywala i tutaj cały czas jeszcze pod balkonem jest Cressy. Że to nie będzie łatwe wyjście. Poleciał flash i już wie, wie Kay dokładnie, skąd będzie wychylał rywal w momencie, kiedy taki flash leciał. Brawo dla Kaya za przytomność umysłu. Oczywiście Aima chwalić nie trzeba, bo to, że aimowy chłopak to Kay, to już wszyscy wiedzą. No i jest przewaga. Ach, ten flash nieprzyjemny, tam cały czas czeka Snax, wychyla powolutku Snax, ale Snax był lepszy niż Slax. Matko Boska, nie o tej godzinie takie rzeczy. Tymczasem Speedy, oj, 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 ale nie no, nie z Killerem takie numery. Killer, przypominam, jak Killer wchodzi na bombsite, a to zawsze zdobędzie fraga. Raz był tylko wyjątek, ale to raz. Wyjątek potwierdzający regułę. A kiedy on wchodzi na bombsite, a to Killer zawsze z fragiem. Nieprawdopodobne, jak łatwo to wszystko wygląda z perspektywy Killara. Teraz Innocent, nie, to Mynio, przepraszam, w konekcie i już tylko Faven przy życiu, ale to Innocent właśnie, którego wywołałem do tablicy. To on. A W P Snaxa. A więc on wyzbierał, uzbierał pieniądze na karabin snajperski. No i uwaga, bo wejście galerią. Tu szybko przedostaje się Faven. Innocent chyba sobie z tego nie zdaje sprawy, a tu zobaczmy, jak szybko Faven zajął galerię. <clears throat> Także tu będzie groźnie, bo bombsite był atakowany. No mamy tutaj dwóch zawodników, to Snax w piwnicy. No ale niestety ginie Killer. Snax jeszcze zdobędzie tego jednego fraga. Udało się trafić, no ale czy to jest do zrobienia? Czy taka runda jest do ugrania? Bomba wyrzucona. No, czy widział Snax, skąd ta bomba leci? Co tu się wydarzyło? Snax niecelnie. Spalił się sam Snax? Co tu się wydarzyło? I jeszcze skan Snaxa. Gdyby teraz trafił Snax, to byłaby... O Jezus! Ten granat bardzo nieprzyjemny. Ta runda, moi drodzy, naprawdę, ląduje u mnie w rankingu chyba w top dziesięć najdziwniejszych akcji, jakie widziałem w życiu w Counter-Strike'u. To szybkie wejście Favena na galerię, tymczasem Speedy zaskoczony, no i Mynio zostaje sam. Granat dobry na rywala, zobaczmy. Bo, <laughs> przyłożenie! Nawet nie spojrzałem na H P Denisa. Ile miał H P Denis, że ten granat wystarczył? Także to wszystko jest, moi drodzy, pod kontrolą. No i teraz popatrzmy, co wymyślą zawodnicy terrorystów. Snax już w konekcie, w konekcie, ale nie będzie grać agresywnie. Wycofa. Ta przewaga jest po naszej stronie, trzynaście dziesięć. Trzy rundy przewagi, trzy rundy nas dzielą od zwycięstwa. Nad trzydziestą drużyną świata. Kej tymczasem łapie Favena. Ten indywidualnie chciał zaskoczyć, ale nic z tego. A tymczasem Innocent chyba widział Slacksa. Musiał widzieć wcelowanego snajpera ekipy Sprout. Uwaga oczywiście na Kaja, bo ten ma tylko dwadzieścia dwa punkty życia. Denis przy galerii. Innocent stara się podejść. Chyba fejkował nawet jakąś podsadzkę. Ciężko mi teraz powiedzieć. A może skakał, żeby sprawdzić, co się dzieje za, za skrzynką. Ale drabinkowy przejęty i terroryści zdaje się pod bombsite B. Tam jeszcze palak rzucony. Mynio zachodzi na plecy. Wszystko mamy pod kontrolą. Za chwilę wróci już Kej w stronę bombsite'u B, bo widzimy, co się dzieje. Tu Slax przygotowany ze smokiem zdaje się i za chwilę, oj, będzie mógł Mynio spokojnie go sfragować. No, chciał podejść nieco bliżej, no i tu już Kresi na blisko, ten z eliminacją, ale Innocent doskonale ustawiony. No a potem przychodzi Nuke. Co się w ogóle dzieje z tymi drużynami na scenie C S G O, że oni wybierają na Anonymo Nuke'a? Dziwna decyzja, tymczasem Mynio. A już odpalone wrotki, ale Mynio nie udaje mu się złapać rywala. Kej na środku, dość ryzykownie. Tam na krześle mamy jednego zawodnika. Oj, musiał uciekać Innocent. Chociaż ten chce powalczyć ze Slaxem, który ma tylko Digla. No i Kej, który już wie, gdzie trzeba podejść, żeby złapać przeciwnika. Także mimo nieudanej akcji ze strony Mynia, to szybka reakcja poszła i teraz ważne starcie Innocenta. Nie pomylił się, nie pomylił się Killer i to będzie koniec. Faven zostaje sam, za chwilę podniesie bombę, dobrze rzucony smoke, chociaż ten już skanowany. No widać, jak tutaj cały czas walczą zawodnicy C T, żeby tego ostatniego fraga sięgnąć. Snax kończy to wszystko, szesnaście dziesięć, a no...